Cześć, witam Was Wojciech Popiela. Słuchajcie, dzisiaj taki temat. Wdrożyliśmy niedawno taki system do zbierania feedbacku od zespołu, do mierzenia w ogóle tego, jaki jest poziom jakby szeroko pojętego zadowolenia i satysfakcji z pracy. System ten się nazywa Office Vibe i wrzucę Wam tutaj linka w opisie do tego oprogramowania, bo jestem przekonany, że wielu, wielu firmom by się to przydało. I teraz jak to działa? Jakby przede wszystkim jest tutaj taka cała automatyzacja, cała mechanika, cała, można powiedzieć, metodyka działania i zbierania tego feedbacku, porządkowania tego feedbacku, oceniania stanu jakby satysfakcji zespołu. Jakby to się idealnie wpisuje w DNA agencji UX, agencji badawczych, no bo mamy tutaj do czynienia właśnie z jakimś zbieraniem danych, z jakąś metodyką. I działa to w ten sposób. Nazywa się to mierzeniem pulsu i w określonych interwałach, zazwyczaj jest to w okolicach tygodnia, rekomendowany jest tydzień, dla mniejszych zespołów mogą być co 2 tygodnie i tak dalej. Jakby system automatycznie wysyła taką ankietę, jakby z serią różnego rodzaju pytań właśnie dodanych do teamu pracowników. No i ci pracownicy odpowiadają na to i na podstawie ich odpowiedzi te dane są katalogowane, te dane są agregowane i dla menadżerów czy też właścicieli można wtedy wygenerować taki raport, który nam mówi, w jakim miejscu w danej chwili jesteśmy, które obszary wymagają jakiejś poprawy, które wypadają najgorzej, które najlepiej i tak dalej. Tych obszarów jest tam bardzo dużo. Na przykład jest, nie wiem, samorealizacja, jest na przykład takie ogólne zadowolenie z pracy, work-life balance i tak dalej. Także dużo jest tych wskaźników. No, można zobaczyć, czy któryś z nich na przykład nie domaga, czy któryś z nich na przykład przestał dobrze działać, a działał wcześniej dobrze i tak dalej. Można więc wtedy też w takich interwałach zobaczyć, czy jakieś zmiany, czy jakieś sytuacje, które mają w firmie się zdarzają, no to czy one mają wpływ i jaki i na jakie obszary. Także bardzo, bardzo fajne dane, które no, pokazują to takim w real time, nie? Oprócz tego są jeszcze takie ankiety, które można na życzenie sobie wypełnić samemu. Jest tam całe takie repozytorium, można też tworzyć własne i ktoś może odpowiedzieć na pytania związane z obszarem, którego szczególnie dotyczy.
Jest też takie dawanie feedbacku na freestylu, czyli można po prostu napisać coś od siebie. To wszystko jest oczywiście w sposób całkowicie anonimowy, zresztą anonimowość jest z jednej strony gwarancją tego portalu, bo jakby oni tym reklamują jakby taką główną zaletę, że tutaj nie ma żadnej możliwości, że coś będzie, nie wiem, skontrolowane, kto co powiedział, jak ocenił i tak dalej. Także mają do tego też dosyć rozbudowany taki tutorial, który mówi, jak to robią i jakby wszystko objaśniają. Także w ten sposób to działa, więc nie trzeba się w żaden sposób obawiać. No i jest jeszcze taki moduł feedbacku 1 na 1, takiego już na żywo, czyli takie katalogowanie udzielanego feedbacku. Też wygląda to bardzo ciekawie, jeszcze na razie tego nie testowałem, ale też daje to szansę do budowania całej tej kultury udzielania feedbacku i mamy dzięki temu jakby wszystko uporządkowane. Bardzo ważny jest też ten czas, ponieważ spotykam się z tym i jakby też kiedyś żyłem w takim przeświadczeniu, że takie zbieranie feedbacku, no to, że to można robić też raz na jakiś czas i będzie ok, ale tak naprawdę to niczego nie pokazuje, ponieważ nie pokazuje tej dynamiki, która jest w zespołach. I jeśli nie robimy tego jakby na taki, nie jest to elementem codzienności, mierzenie tych danych, no to po prostu mamy je raz na jakiś czas, z jakiegoś tam stanu, nie wiadomo do końca nawet kiedy mierzyć taki feedback, czy na przykład po jakichś ważnych wydarzeniach, czy przed, czy nie wiem, w jakim czasie to robić i tak dalej. Na przykład załóżmy, że mieliśmy w firmie, nie wiem, powiedzmy więcej zwolnień. No to teraz wiadomo, jak zmierzymy po tym wydarzeniu, no to morale będzie niższe, tak? Jak wiadomo, że ludzie się niepokoją ich takie sytuacje. Z drugiej strony zrobimy, nie wiem, coś po jakimś większym sukcesie, no to będą ludzie bardziej zmotywowani. No i teraz, czy to oddaje jakąś rzeczywistość? No nie, no bo w jednym czasie mamy taki wynik, a po chwili okazuje się, że to morale zespołu spada, no i już na to na przykład nie reagujemy, albo na przykład wzrosło i też nie zareagowaliśmy na to, nawet o tym nie wiemy. Także tutaj ta metodyka takiego ciągłego sprawdzania, ciągłego mówienia sprawdzam, testuję, to jest coś, co bardzo, bardzo mi się spodobało i wydaje mi się niezwykle, niezwykle wartościowe i też się wpisuje w takie DNA agencji UX czy agencji badawczych, takich jak moja. Także tak to wygląda. Jeśli będę miał jakieś nowe wnioski, nowe informacje z pracy z tym narzędziem, to na pewno jeszcze będę kontynuował i nagram kolejny materiał na ten temat. A póki co bardzo Wam polecam, żeby tego spróbować. A może macie też jakieś swoje przemyślenia właśnie, jak pracujecie nad tym nad tą satysfakcją w zespole, jak to kontrolujecie, jak mierzycie ten poziom satysfakcji. Jeśli macie jakieś fajne protipy, no to wrzućcie po prostu i podzielcie się tym, z chęcią przeczytam i też pewnie, jeśli się tego trochę zbierze, to skomentuję w kolejnych materiałach. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.